Zamykamy firmę. Jakie jest wyjście w tej chwili?
Takie pytanie posłom Koalicji Obywatelskiej zadała wiceprezes Czarnkowskiej Mleczarni. Firmę dobijają wysokie ceny gazu. W ciągu roku poszybowały w górę o ponad 800%. Nad mleczarnią z 85-letnią tradycją zawisło widmo upadłości.
Słyszymy, że przy obecnej sytuacji braku wsparcia państwa w kosztach zużywania do technologii gazu firma może przetrwać 3-4 miesiące.
OSM współpracuje z ponad 400 dostawcami mleka. Z kolei 200 osób pracuje w zakładach w Czarnkowie i w Chodzieży. Upadek firmy spowodowałby tąpnięcie na lokalnym rynku pracy. Przedsiębiorstwo nie może ze spokojem patrzeć w przyszłość. Tylko w styczniu koszty poniesione z tytułu opłat rachunków za gaz i energię wzrosły o ponad 1 000 000 złotych.
Jeżeli mówi się w telewizji, że cena gazu dla przedsiębiorstw wynosi 253-300 zł za megakilowatogodzinę, a my mamy 1040, dlaczego nie obejmą tych firm? Czy czekają faktycznie na to, żeby firmy zaczęły padać, te średnie czy małe?
Spółdzielnia mleczarska podnosi ceny swoich wyrobów, ale to nie rozwiązuje problemu. Zdaniem posła Macieja Laska rozwiązania tej trudnej sytuacji są na wyciągnięcie ręki. Wystarczy zagwarantować, że firmy wcześniej będą wiedziały, ile maksymalnie zapłacą za energię. OSM nie jest odbiorcą taryfowym. Spółdzielnia związała się kontraktem z PGNiG. Mleczarnia płaci stałą stawkę, mimo że ceny gazu na rynkach spadły.
Pół roku temu podpisywano umowę tutaj pod presją ryzyka bardzo wysokiego wzrostu cen gazu. Ma być poszkodowana później tym, że pomimo tego, że ceny gazu spadają, to ona tak czy inaczej musi płacić wysokie ceny.
Według posła potrzebne są także reformy, które pozwolą firmom inwestować w swój rozwój.